Witam, w dzisiejszym filmie pokażę Wam takie sobie lampeczki zakupiłem do wnętrza mojego Seata Leona. To wygląda tak. Ja już mam to zamontowane w samochodzie, te dwie lampeczki. Tu takie przejściówki dostałem, które w zasadzie są no, dla mnie zbędne. Może się kiedyś przydadzą, może nie. No, są dla mnie zbędne. Gdzie te lampeczki zamontowałem? Wymieniłem lampeczki w bagażniku, znaczy klosz cały tam ten w bagażniku i w schowku, oświetlenie schowka, bo tak, oświetlenie wnętrza mam wszystko w LEDach, ale oświetlenie schowka miałem na zwykłej żarówce, nie? O, tutaj jest, to jest lampeczka z oświetlenie schowka w środku. Jest na zwykłej żarówce W5W. I tak jak powiedziałem, no wszystkie tam, całe wnętrze mam oświetlenie LEDowe, a w schowku była taka o zwykła, kurde, żarówka, klosz z zwykłą żarówką, nie? Więc no jak to może tak być, że oświetlenie wnętrza jest w pełni LEDowe, a żarówka w schowku jest normalnie, nie jest LEDowa, tylko jest żarówka, nie? To jest raz. To jest z kolei klosz z żarówką, no z diodą w zasadzie SMD, ale to jest jedna dioda i oświetlenie bagażnika, bo to jest z bagażnika, to no na tej jednej diodzie to słabo to świeciło, nie? Ja kupiłem ten zestaw, tutaj w tym w środku były dwie sztuki, właśnie jedno do schowka, do oświetlenia schowka, drugie do bagażnika, nie? Zaraz wam pokażę, jak to świeci w bagażniku, nie? Tylko muszę go otworzyć. Gaszę światło. O, wnętrze się zapaliło. Wnętrze tutaj jest wszystko na LEDowo świeci. Jeszcze Ambiente drzwi, bo to wersja FR, ale to o tym opowiem w jakichś tam dalszych odcinkach. I otwieramy klapę bagażnika. O. I tak świeci nowa lampka LEDowa, która ma w sobie chyba bodajże 18 diod SMD zamiast tej jednej, nie? No to elegancko tu świeci, nie? Mocno tutaj daje. Telefon tak wiadomo, że nie odzwierciedli jak ludzkie oko, no ale uwierzcie mi na słowo, że bardzo dobrze to teraz świeci. Dobrze jest doświetlony ten bagażnik. Tak to wygląda. I zaraz wam pokażę jeszcze, jak ta LEDowa świeci. Ta lampka LEDowa świeci w schowku, nie? Taka sama jest dokładnie jak tutaj w bagażniku, nie? Dobra, zamykamy bagażnik. Przechodzimy do wnętrza.
Tutaj taki pasek Ambiente drzwi. O, drzwi otwarte. Gaszę tu światło. I teraz otworzymy schowek, nie? O. I teraz schowek to elegancko jest podświetlony, nie? A nie tam zwykłą żarówką, tak jak pokazałem wcześniej, nie? Także fajnie, fajnie tu świeci. O, to jest cały ten, wyłączenie poduszki. Tu można kartę wsadzić z muzyką i płytę, nie? I płytę z muzyką też można wsadzić. No to tak to wygląda. Ogólnie. Ale powiem wam, że te oświetlenie tu wnętrza, to ja też to wymienię. Jakieś inne sobie dam żaróweczki, bo niby to świeci fajnie, ale dla mnie jest to niezadowalające, nie? Także tak to wygląda. Dobra. Wysiadam. Zamkniemy go. Włączę światło w blaszaku. No. I tak to wygląda, nie? Leon w wersji FR. Może z tej strony będzie lepiej widać. O tak. W wersji FR. Ale to jeszcze odnośnie tego mojego nowego nabytku, to ja jeszcze tutaj nakręcę jakieś tam filmiki na pewno, nie? Także tak to wygląda ogólnie. No, ta była w bagażniku. Właśnie jedna dioda SMD i praktycznie ten bagażnik to był słabo, słabo oświetlony. A to było podświetlenie schowka, nie? W środku. Taka zwykła, tradycyjna żarówka. Nie podobało mi się to, musiałem to wymienić, nie? Do tego zestawu link będzie w opisie. To ja kupiłem to na Allegro, nie? Ale link będzie w opisie, jakby coś, nie? Także polecam. Fajnie to świeci. Na pewno lepsze niż oryginalne, nie? Dobra. Do zobaczenia wkrótce w jakichś tam innych filmach.